Yo, cześć, siemano ludziska, z tej strony Wojciech i witam was w kolejnym filmie z serii pokazywanie nagród za FUT Champions. Mam 107 tysięcy, jako że wydałem całe moje monety na paczki w zeszłym tygodniu. Złoto 3 w tym tygodniu, przeciętny wynik, no ale nie było czasu, żeby zagrać wszystkie mecze. Ważne było, żeby się zakwalifikować do przyszłotygodniowej ligi weekendowej. 30 tysięcy monet, paczka za 35k razy 2 i jedna paczka za 50 tysięcy z samymi zawodnikami świecącymi. Niby spoko nagrody, wolałbym te za gold za dwójkę, ale i tak będzie ok. Przynajmniej mam taką nadzieję. Nie nagrywam tego na żywo, jako że podnieciłem się strasznie, bo siedziałem w nocy, grając sobie właśnie w drafty i zobaczyłem, że wyszły nagrody i otworzyłem, a dopiero później uświadomiłem sobie, że nie nagram sobie w ten sposób na żywo, bo jest środek nocy, więc dogrywam komentarz później. Także no nie będę udawał podekscytowanego, ale po miniaturce możecie strzelać, że coś fajnego tutaj wpadnie. Czyli no może teraz na przykład w megapaczce? Nie, oczywiście, że nie. Fajne są te megapaczki, które się dostaje za golda dwójkę, ponieważ wtedy dostaje się takie paczki tylko że z samymi świecącymi graczami. To są takie... One są chyba po 45, jeżeli się czasem pojawią w sklepie. Są takie wielkie paczki z samymi świecącymi piłkarzami i kontraktami i tak dalej. Ogólnie miał być w tym tygodniu market crash, miały ceny pospadać i tak dalej. Ja trzymałem sobie trochę kasy, żeby sobie zbudować skład później. A tu proszę, żadnego market crashu nie ma, trzeba po prostu kupić graczy za tyle, ile są. I otwieram ostatnią paczkę, no i wiecie, że tutaj musi być jakaś karta specjalna. Wielka flara leci, Inform Benaglio. 12 tysięcy, czy tam 13 tysięcy, może w przyszłym tygodniu. Zastanawiam się w ogóle, czego sprzedawać. Myślę, że go na razie nie będę sprzedawał, bo od czasu do czasu EA wypuszcza takie wyzwania budowania składu, które wymagają informa z danej ligi. I z BPL był parę razy potrzebny, ale kto wie, czy z Bundesligi nie będzie potrzebny. A wtedy takie informy podskakują w cenie o 12 do 50 tysięcy. A ja za to mógłbym sobie zrobić bardzo tanio takie budowanie składu, więc nie wiem, czy przypadkiem go sobie nie zachowam, bo w sumie jaki jest sens sprzedawania go za 12 tysięcy? To nie jest tak, że potrzebuję tych 12 tysięcy na jakiegoś piłkarza czy coś. A w razie czego, jeżeli będę go potrzebował, to on tańszy już nie będzie, bo się nie da, żeby był za bardzo tańszy, bo będzie właściwie taką ceną jako discard. Także w sumie to były nagrody. No, coś tam trafiliśmy, niezbyt wiele, ale zawsze coś. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będzie lepszy rezultat, bo no zobaczymy jeszcze właśnie Benaglio w tym momencie ile kosztuje. Ale kurczę, no nie mam pojęcia, co z nim zrobić. No myślę, że może go zachowam, jak będę potrzebował, to go sprzedam.
A ten, no jak będę potrzebował monet, to po prostu sobie go zdiskarduję, czy sprzedam, czy co. No widzicie, 12 tysięcy, nawet nikt nie licytuje za 12 tysięcy, 13, no widać, że to jest taki śmieciowaty inform, ale no cóż zrobimy. No nie każdemu może wpaść Aguero, bo nie byłby wcale drogi. Także to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie, jak się podobało, łapka w górę i do zobaczenia, myślę, już jutro na pokazie składu na FUT Champions. Także na razie, cześć!